Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks, Pancerny Atak. Mam dla was kolejną powtóreczkę z niemieckich czołgów. Tym razem będzie to ten jeden z nowszych czołgów, który wszedł z ostatnim patchem do gry. Chodzi mianowicie o... W skrócie to się nazywa DW2, ale jakbyście chcieli pełną nazwę, to jest Durchbruchwagen 2, coś takiego w tym rodzaju. Jest to nic innego jak czołg ciężki na czwartym poziomie, który prowadzi nas do Falki 301H oraz tej nowej Pantery M, Pantery tak dalej, i tak dalej. No, każdy jak sobie pomyśli czołg ciężki na czwartym poziomie, no to może będzie wymiatał, ale tak naprawdę to jest gówno, to jest szajs, to jest ciężko się tym w ogóle gra. Pancerz to sorry, tutaj akurat się kamerą bawiłem, więc to <laughs> nie musicie nawet na to patrzeć. Tutaj grałem sobie w Plutonie skalowane, bo chcieliśmy misję wykonać, szczególnie on. Ja po prostu expiłem do fałki. Ale dobra, mniejsza z tym, w ogóle kilka słów w ogóle o tym czołgu, no bo czołg ciężki, no to niby pancerz by miał, niby działo by miał, ale tak naprawdę niczego nie ma. Pancerz kończy się na 50 mm z każdej strony. No, jak na tym losowaniu zobaczycie, że ten pancerz się spisywał bardzo świetnie i wybornie. Działo również, ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli nas wylosuje na inne tiery niż czwarte i trzecie, to nie mamy czego szukać. Działo ma penetrację 67 mm, uszkodzenia 70. Piątych tierów nie przebijemy, to już mogę wam od razu powiedzieć. Piątki nie przebijecie, czwóreczkę, zależy jaką, na przykład Hetzera nie ma opcji. Inne czwóreczki to jeszcze też zależy, co to za czwórka, ale ogólnie powiedzmy, że 50 na 50 się przebije. Trójki już spokojnie, bez żadnego problemu. <laughs> No tutaj zobaczcie, pancer 1C nie mógł się przebić. Jeśli chodzi jeszcze bardziej o losowanie, to ciężko mi powiedzieć, gdzie go często losuję. To na przykład grałem sam, potrafił na piątki, grałem w Plutonie sklowany na piątki, potrafił. Teraz graliśmy i na przykład nas wyrzucił na trójki i kilka czwórek. Więc ciężko powiedzieć, bo on bardzo różnie jest losowany, nie ma jakiejś stałych widełek. I zobaczcie, i to jest jeden z niewielu wyników, gdzie udało mi się bardzo fajny wynik wykręcić. I to głównie w Plutonie. No, mamy po jednym fragu jak na razie, czyli oczywiście dążymy do zdobycia medalu.
I tutaj staram się jakoś współpracować razem z Kolwanem. Ja na przykład osłaniam go przed 1C. No bo wiemy, że M2 Medium, to jest M2 Medium? Tak, jest bardzo cienki. Więc 1C by go przebił, jak po prostu zastawiam, a on ich wybija, tak żeby medal zdobyć. I co tu jeszcze można powiedzieć? Załoga na 75% chyba. Tak, żadnych modów nie dokupywałem, bo to po prostu tylko czołg przejściowy jest. Jedynie jako że czołg ciężki, to kupiłem tutaj apteczki i skrzynki, ale normalnie to dopiero od 5 tieru to kupuję. I zobaczcie, no to co? Nie przebija mnie trzeci tier, nie ma opcji. Czwarty tier to na przykład taki Hetzer potrafi mnie na strzała wciągnąć, to więc jeśli widzicie Hetzera, to uciekajcie gdzie możecie, bo nie przebijecie go, on was załatwi dwoma strzałami, jeśli ma haubicę. No. Mamy praktycznie po 3 fragi, 900 obrażeń. Jest praktycznie dobrze, to jeszcze nie jest koniec w obrażeniach. Tu niestety, widzicie, celność nie jest zła, ale też nie jest dobra. Czas celowania też bardzo fajny. Ja już się przyzwyczaiłem do takiego, więc mi to nie przeszkadza nawet. I dalej, tutaj mieliśmy dylemat co do medalu, czy kapować, czy się wrócić do bazy i wybić ich tam. No bo jednak medal fajna rzecz, a jak mam okazję, to czemu by go nie można było zdobyć? O. No i jest 3A, który też się przebić nie może. Jedynie co to mi w gąski wszystko wchodzi, jedynie <laughs> gąski uszkadzają. Tak więc reasumując w ogóle ten czołg. Pancerz 50 mm z każdej strony. Zależy od losowania, czasami nas uratuje, czasami nie. Działo zależy od losowania, czasami będziemy siać mordor, tak jak ja tutaj na tym losowaniu, a czasami po prostu będziemy odingować od wszystkiego. Więc to jest bardzo ryzykowne. Na kompanię raczej się nie przyda. Wątpię, żeby się przydał, nie wiem do czego. Czwarty tierem myślę, żeby go przebiły bez problemu. M3 Lim ma przecież 90 penetracji, a on ma 67 tylko. Tak więc szczerze wam powiem, że to jest tylko czołg przejściowy, nie opłaca się go zostawiać ani w garażu, ani na kompanię. No średnio się przydaje, chyba że ktoś umie nim grać albo lubi, no. To też zależy, na goldzie ma 130 penetracji, ale 2000 za pocisk to trochę dużo. Więc jak to uważę? Tak więc teraz przejdziemy sobie do wyników, a ja was tu nie będę trzymał w tym filmiku, tak więc zapraszam was do kolejnych filmików. Dzięki za uwagę.